Dzień dobry, witam wszystkich na iGaming Polska. Jest z nami dzisiaj Monika Płaczkowska z Sportfive, a to oznacza, że porozmawiamy sobie o szeroko pojętym marketingu, sponsoringu sportowym, bo Monika pracuje w agencji międzynarodowej, która, żeby to dobrze powiedzieć, mówiąc w skrócie, zajmuje się tym, żeby biznes miał dobre relacje ze sportem, jest hospitality, czyli klienci agencji Moniki, tak, mogą przyjść na stadion, dogadać sobie biznes, mówiąc tutaj kolokwialnie.
Biznesowi.
Monika zaraz pewnie mnie poprawi i powie to wszystko w ładniejszych słowach, no ale na początek cześć Monika, powiedz, czy jesteś już zmęczona tym euro, czy jeszcze jesteś na tyle nakręcona, żeby działać tam przy tych wszystkich meczach?
Cześć, tak, to wszystko, co powiedziałeś ogólnie o naszej agencji, to prawda, łączymy biznes ze sportem, więc też jesteśmy obecni na Euro. Czy ja jestem zmęczona? Chyba bardziej mnie zmęczyły przejazdy między miastami niż same mecze, ale jeszcze przede mną kilka wyjazdów do Niemiec do końca Euro, więc ja nie narzekam.
No tak, a powiedz to, że to jest w Niemczech, czy to jest jakby duża korzyść jakby dla polskiego biznesu? No bo wiadomo, jednak Niemcy są ważnym krajem dla Polski z takiego punktu biznesowego i czy ty to jakby odczuwasz w tą stronę, że właśnie te polskie firmy korzystają na tym, że to euro akurat jest u naszych sąsiadów?
Domyślam się, że chodzi ci o strefy biznesowe, a nie o miejsca na stadionie na meczu Polaków, które widzimy w telewizji. To zdecydowanie tak. To jest też, pamiętajmy, że poza tym, że to jest w Niemczech, to jest pierwszy raz od dłuższego czasu duża impreza w jednym kraju, która jest tak blisko. Ostatni raz tak blisko mieliśmy na Mistrzostwa Europy we Francji, później mieliśmy te przeloty między krajami, Mistrzostwa Świata w Katarze, Mistrzostwa Świata w Rosji, więc odczuwamy to jako firma, że ten polski rynek jest zainteresowany, nawet po very last call awansie na turniej. I faktycznie polskie firmy i klienci biznesowi są widoczni nie tylko na zwykłych miejscach na stadionie, które można było wylosować w loterii, czy też zakupić, o czym tutaj nie będziemy mówić, ale wylosować w loterii, ale też są widoczni w miejscach biznesowych, plus jednak gra z Francją czy z Holandią dla klienta, który jak porównał sobie zakupienie biletów na w cudzysłowie czarnym rynku i te kwoty były wcale nie dużo niższe niż pakiety hospitality, no to często jednak się decydowali na pewne pakiety hospitality z cateringiem, z lepsze miejsca na stadionie, jakieś dodatkowe atrakcje.
Mhm. A powiedz, bo tam, jak wiemy, jesteś w tych Niemczech, na ulicach, na stadionach, porównując właśnie z tym euro poprzednim, które wspomniałaś, tym popandemicznym, wiadomo jak to wyglądało, czy czuć tą atmosferę wielkiego turnieju w tych Niemczech? Jakby jest wszystko to tak żyje na ulicach, czy tylko jakby na tych stadionach to można odczuć?
Wiesz co, ja przez te półtorej tygodnia tak naprawdę byłam w miastach, gdzie są rozgrywane mecze, więc na pewno mam troszkę inny pogląd niż na cały kraj, no bo jednak w tych miastach co chwilę jest jakiś mecz i pojawiają się ci kibice. Na pewno w Hamburgu, na pewno w Kolonii i tak samo w Berlinie. Wiadomo, że Berlin jest trochę większy objętościowo, więc też to i już byłam bardzo wcześnie na stadionie, więc nie widziałam tych Polaków, którzy przyjechali na mecz, ale i w Hamburgu, i w Kolonii w dni meczowe bardzo są widocznie nacje danego kraju, który gra. No szczególnie tutaj nie mówię o skrajnych przypadkach, czyli Turcy czy Albańczycy, którzy przejęli w cudzysłowie miasto po swoim remisie, Albańczycy po remisie z Chorwacją, który w ogóle był w Hamburgu, czy Turcy po swoim meczu, drugim meczu grupowym, to faktycznie te miasta żyją ci kibice po prostu powodują, że te miasta żyją.
Mhm. Ja jako taki laik, który sobie obserwuje te Mistrzostwa Europy, mówię laik od strony takiego sponsoringu wszystkiego, przede wszystkim rzucają mi się w oczy na tym Euro dwie marki, to jest Lidl i Betano, który jest mi właśnie bliższy z uwagi na tematykę naszego portalu. I powiedz, jak ty oceniasz te dwie marki, zwłaszcza Betano, no bo Lidlu to <laughs> za dużo tutaj tematycznie nie pasujemy, ale Betano jak najbardziej.
Na pewno jest bardzo dużo aktywności w strefach kibica i to jest największa wartość dodana, bo jednak prawo jest troszeczkę inne w Niemczech i nie ma tak jak w Polsce, że trzeba mieć licencję, żeby postawić punkt i jakieś dodatkowe spełniać warunki. Tam są po prostu postawione punkty w strefach kibica. Akurat w Hamburgu zwiedzałam sobie dokładnie tą strefę. Są dwupoziomowy barak zbudowany na punkt stacjonarny Betano, więc jest to połączenie nie tylko online, które widzimy, czy targetowane reklamy, ale też offline w strefach kibicach, co jest bardzo fajne z punktu widzenia sponsora. O Lidlu może nie, tutaj nie jest ta tematyka portalu, ale ich aktywacja też w strefach kibica jest bardzo fajna. Zrobiony jest świeży market, jako świeży partner świeżych dostaw, więc bardzo fajne są przeniesione komunikaty ze stadionów na strefę kibica do offline'u.
Mhm. Mhm. Lidl to w ogóle wydaje mi się taki mocno piłkarski, bo nie wiem, byłem na stadionie albo Porto, albo Sportingu na meczu, już nie pamiętam, na którym to było, chyba na Porto i tam w ogóle na stadionie jest sklep Lidla.
Jest, myślę, w ogóle jeśli chodzi o niemiecki sport, Lidl jest bardzo aktywny i właściwie to jest taka pierwsza duża aktywacja związana z piłką nożną dla Lidla, bo raczej jest w piłce ręcznej obecny, jeśli chodzi o Niemcy. I te sporty halowe też nie wiem, czy pamiętasz, ale na tych Mistrzostwach Świata, które były w Polsce w ubiegłym roku, Lidl też był partnerem, był taki nawet świeży kącik Lidla w Spodku na meczach.
Mhm. A powiedz, jeżeli jest to Betano, są takie aktywacje, które znamy tu z polskich bukmacherów, że są jakieś konkursy, odbijanie piłek, żonglerka, strzelanie w poprzeczkę. No, polscy bukmacherzy to robią przy stadionach, a jestem ciekawy, czy Betano podobnie robi.
Wiesz co, przy stadionach, przy strefie kibica, w strefie kibica, ja akurat byłam, jak padał deszcz, więc było dosyć ograniczone możliwości, jeśli chodzi o aktywację poza punktem. Ale pamiętajmy, że my mówimy tutaj o sponsorze turnieju, gdzie inni sponsorzy nie mają prawa się pojawić w tych strefach kibica, więc inne firmy bukmacherskie, więc to jest przewaga, którą ma Betano nad wszystkimi innymi firmami bukmacherskimi w Niemczech, łącznie z tymi rodzimymi niemieckimi. I przy stadionie ja nie widziałam zbyt wiele, ale pamiętajmy, że ja byłam na dwóch stadionach, które są bardzo duże, szczególnie w Berlinie, gdzie natłok ludzi próbujących wejść na stadion był bardzo duży i nie widziałam tych aktywności takich, nie widziałam ich, bo po prostu nie mogłam ich widzieć, ponieważ byłam już w pracy na stadionie przed meczem, ale jest bardzo fajne są reklamy w telewizji z kolei i też outdoory. Jednak uważam, że z mojej perspektywy, jeśli chodzi o moje własne zdanie, no to mi się zdecydowanie najbardziej podoba reklama Bwina,
Mhm.
dlatego że ona oddaje taki klimat niemieckiej piłki nożnej, dużego turnieju, ale jednak osadzonego w Niemczech, co wpływa też na to poczucie, gdzie jesteśmy. I ja w 100% wiem, że jestem w Niemczech, widząc tą reklamę.
Mhm, okej. A mogłabyś mniej więcej opisać, co tam jest na tej reklamie?
Tak, no, nawiązanie do starych koszulek, do takich trochę przypomina stylem komunikację Adidasa z reprezentacją Niemiec, czyli taki powrót do przeszłości, ostre kolory, takie Niemcy 1980, 89, na przełomie wieków.
Mhm.
To jest taka reklama, którą w 100% możesz osadzić w Niemczech i ty wiesz, że ona tam jest, że jakby dotyczy tego okresu, dotyczy tego kraju.
Mhm. Tu mam taki vibe właśnie historyczny, to zawsze jakby mam wrażenie, że też jakby były na przykład jak te stare mecze też pokazywane, to ludzie lubią wracać czy do starych koszulek, starych meczów, jakiegoś dzieciństwa, wspomnień. Także myślę, że to nie tylko w Niemczech mogłoby zadziałać.
Tak, to zdecydowanie. Myślę, że tak i no ale to jest reklama, która najbardziej jakby jest zgodna z moim gustem, jeśli chodzi o obrazki i najbardziej mi pasuje i faktycznie ten bwin w przestrzeniach ogólnodostępnych jest też widoczny.
Mhm. Właśnie, tutaj nawet nawiązując do tego, mi z polskich spotów, tych bukmacherów najbardziej się podoba Fuksiarz ze Zbigniewem Bońkiem, bo to totalnie mi przypomina te reklamy Expecta sprzed, nie wiem, tam chyba 12 czy 15 lat ze Zbigniewem Bońkiem. Zbigniew Boniek w ogóle teraz przybrał taką rolę jakby, no może mówiąc trochę brzydko, takiego trolla internetowego, ale takiego pozytywnego, śmiesznego i jak ja go widzę w tych reklamach, to mi aż się śmiać chce i w ogóle wspomnienia też wracają.
Ja chyba nie sięgam aż tak pamięcią. Mam trochę wewnętrzny problem z rozdzieleniem osoby prezesa Bońka z UEFA do eksperta piłkarskiego, ale zdecydowanie też przez to, że byłam przez praktycznie cały początek turnieju w Niemczech, to aż nie widziałam aż tak dużo i tak często tych reklam.
Mhm.
Zdecydowanie na pewno jest to na plus trochę odświeżenie, czy reklama Superbetu, która wiele osób może powiedzieć, że no okej, to jest ciągle te same postacie, ale ona jest komunikacyjnie zawsze dostosowana do turnieju, czy i ja tam widzę jakby pomysł, za którym marka idzie przez dłuższy czas, a nie tylko jednorazowy rzut z kampaniami na czas turnieju i później nic z tego nie będzie, bo w tym przypadku wiemy, że nawet na innych klockach, ale jakby będzie kontynuowane czy postacie, czy główny claim tej kampanii.
Mhm. No tak, bardzo śmieszne jest z tym Sławomirem Peszko i taksówką, jakby to nawiązanie jest Łukasz Podolski, także to mi się też ta reklama Superbetu spodobała, ale właśnie też zauważyłem, nawet w internecie był taki zarzut, że ludzie są bardzo zdziwieni, że Łukasz Podolski, wiadomo, tutaj już jest w tym Zabrzu, jest totalnie niewykorzystywany przy tych Mistrzostwach Europy poza tą reklamą Superbetu, a słyszałem, że w Niemczech tam bardzo często występuje w jakichś różnych reklamach i czy to jest dla ciebie szok, że żadna polska firma nie dogadała się z Łukaszem, żeby jakby w trakcie tych Mistrzostw Europy puścić jakąś kampanię?
Tak. Nie wiem, czy polskie firmy stać na płacenie w euro.
Mhm.
No ale też wiesz, to jest trochę jakby to była kampania na Ligę Mistrzów i ktoś by korzystał z Podolskiego, myślę, że to by się udało, bo firmy stać na to, ale wykorzystanie Podolskiego w czasie Mistrzostw Europy, kiedy raczej się komunikujemy narodową, polską reprezentacją, dla wielu marek może to nie do końca pasować do konceptu, bo to jest jednak, mimo tego, że mówi po polsku, mimo że się utożsamia z naszym krajem i nawet mówi, że nie chce wybierać, ostatnio gdzieś tam wyczytałam, to jednak Lukas jest ikoną reprezentacji Niemiec i jest ikoną turnieju, który był w Niemczech.
Mhm.
I dlatego też faktycznie jest obecny w bardzo wielu kampaniach na czas Euro u naszych zachodnich sąsiadów, ale też na pewno, co jest warte podkreślenia, to tuż przed startem turnieju w Niemczech bardzo gazety, dziennikarze powoływali się na taki historyczny fragment, czyli ten Sommermärchen, gdzie głównymi postaciami w czasie tych Mistrzostw Świata w Niemczech było dwóch zawodników, Podolski i Bastian Schweinsteiger. Dlatego z automatu, no jeżeli turniej jest znowu w Niemczech, to wiadomo, że zainteresowanie tymi dwoma postaciami jest bardzo duże. O ile Poldiego widujemy bardziej w reklamach, Bastian tak naprawdę jest w publicznej telewizji, bardzo często w studiu, na stadionie i jest takim komentatorem po połowie, po meczu, przed meczem, więc ich wizerunek jest wykorzystywany, a we dwójkę są wykorzystywani w kampanii PayPala, który jest bardzo popularny w Niemczech.
Okej, to wszystko jasne. A powiedz mi, no muszę o to zapytać, jak spodobała Ci się reklama Betfana z Mariuszem Pudzianowskim, który mówi w 4 językach, a później jak Ci się spodobała akcja Betfana z Mariuszem Pudzianowskim, który miał jechać do Berlina, ale ostatecznie zakończyło się na Warszawa Zachodni Przystanek.
Jeśli chodzi o reklamy, to ja już się przyzwyczaiłam do tych reklam Betfana i one mi pasują po prostu do tej marki, do tego jak Kuba i jak osoby, które pracują w Betfanie, tworzą tą markę. Z tą nie wiem, ale dla mnie ta sytuacja z tym, jakby ja nie znam tego od środka, dla mnie ta sytuacja z Mariuszem to jest trochę odpowiedź na Peszkina, który siedział na trybunach w Hamburgu.
Mhm.
Że jeden ambasador prowadził doping, więc drugi chciał jechać z kibicami, tylko no mógł pojechać chociaż do Skierniewic, no i wysiąść po cichu z pociągu i albo nie wsiadać do tego pociągu, no nie mam, jakby rozumiem, że efekt był dobry, bo wszyscy o tym mówili, może takie było założenie marki, ale nie wiem, czy ludzie się nie czują trochę oszukani.
Mhm.
Myślę, że jak to byłby każdy inny mecz, nie wiem, Holandia, Francja w Lipsku, by pojechał pociągiem do Lipska i wysiadł, może by nikt na to nie zwrócił uwagi, ale że to był akurat mecz, na który wielu dziennikarzy z Polski jechało też bezpośrednio tym samym pociągiem, no to z automatu zwiększyło to zainteresowanie.
Mhm. Mhm. A nie masz wrażenia też, że jakby to mocno nie pasuje do wizerunku Mariusza Pudzianowskiego, który codziennie wstaje o 5 rano, idzie biegać, robi te różne rzeczy, a tutaj nagle, wiesz, ludzie zaczęli pisać, czy on na pewno wstaje o tej 5 rano codziennie, nie?
No to już Mariusz musi decydować, wiesz, zawsze można to odbić, że wszystko spoko, ale też wiele osób wstaje codziennie o 5 rano, ale przychodzi jakiś czas, kiedy nie wstaje, no.
<laughs> Mhm.
Trudno, na pewno Jakby ja nie znam ani założeń Mariusza, ani założeń marki. Na pewno tak z punktu widzenia obserwatora, to to, co się stało później, że ci dziennikarze jednak zaczęli pisać, że on wysiadł z tego pociągu, no mogło wpłynąć na to, że nie było to za dobrze odbierane, a on raczej jako ambasador marki Betfan był raczej zawsze pozytywnie odbierany.
Mhm.
Nawet jak te reklamy gdzieś były kontrowersyjne, to jego postać zawsze była pozytywna.
Zdecydowanie, zdecydowanie. No to widać po komentarzach, tutaj jakby niczego nie odkrywamy. Widać, że ta akcja nawet była w miarę dobrze odebrana, dopóki to jakby nie wyszło. Ale sam też ten spot.
Chociaż ja nie, bo ja na początku się, gdybym nie znała tego hasła, jak zobaczyłam, że te ich bębny są białe, jakby ten napis jest czerwono-biały, to mi się bardziej w sumie skojarzył na chwilę z Betclickiem.
Mhm. O, nie tylko tobie.
I tylko wiem, że ja jestem jakby trochę w bańce, no bo jednak gdzieś śledzę te rzeczy.
Mm.
Mówię, dobra, no ale to jest na pewno Betfan, przecież Mariusz tutaj jest.
Tak.
Ale faktycznie ten układ tych napisów w tej kolorystyce przypominał bardzo Betfana, Betclica.
Betclica i Superbeta też trochę, też jakby ludzie się mylili i pisali o...
A, to mi trochę nie, bo Superbet jednak nie korzysta z tych takich belek do pisania, do kolorowego tekstu, tylko mają tu swoją spójną komunikację.
Mhm. Tak, no tak, ja nawet też tam na Twitterze napisałem, że fajny, fajny spot Betclica, oczywiście z przymrużeniem oka, z ironią, ale no to masz rację z tym, jakby bardziej to przypominało Betclica, później dla mnie Superbeta, a na końcu może Betfana, bo jakby nie było tam Pudzianowskiego i bym nie wiedział, że Mariusz Pudzianowski jest ambasadorem Betfana, to bym nie wiedział, że to jest jakby Betfan. A
Znaczy się biorę też, wiesz, też biorę pod uwagę, że to jest Betfan, który słynie z tego, że robi dosyć specyficzne akcje, więc równie dobrze to mogło być zaplanowane, że ten Mariusz wysiądzie, no.
być może.
Z każdej strony tak naprawdę zależy, jak poprowadzi się komunikację. No ale faktycznie byłam zdziwiona bardziej chyba tym, że tak szybko wyszło to, że on wysiadł i że ludzie go szukali w pociągu.
Mhm. Tak.
Ale to znów mój totalnie prywatny odbiór, nie? Że ja bym chyba nie chodziła po pociągu między ludźmi i szukała Mariusza Pudzianowskiego.
Mhm. Pewnie ktoś tam szukał. Ja to pewnie też bym nie szukał, ale myślę, że znalazło się kilka takich osób. A powiedz, jak ty ogólnie odbierasz te spoty bukmacherskie w Polsce? Nawet nie pytam tylko o euro, bo często jest zarzut, że wszyscy robią jakby to samo.
Bo jurysdykcja w Polsce jest dosyć specyficzna i jak ktoś przechodzi granicę i coś jest zaakceptowane, to często podąża się dalej za tym.
Też pamiętajmy, że teraz nasze trzej, no tak naprawdę czterej najwięksi, ale trzej, którzy dosyć są bardzo aktywni na rynku i dosyć agresywnie działają, czyli STS, Betclic, bo STS zaczął działać dosyć agresywnie na rynku.
Tak.
Mamy Superbet, mamy Betclic, żaden z nich już nie jest polską, jakby dwa podmioty nie były polskie i dołączył do nich STS, które są częścią dużej grupy, więc wiele też tych kampanii nie jest stworzonych przez jedną osobę w biurze w Warszawie, tylko przechodzi przez różne akcepty centralne.
Mhm.
To też na pewno wpływa na to, jak te spoty są tworzone, szczególnie te telewizyjne.
Tak, no widać zmianę strategii w STS-ie od przejęcia przez Entain, to zdecydowanie i to nie tylko jeżeli chodzi nawet o marketing, ale też o inne rzeczy, czy promocję, czy produkt, no to jest bardzo zauważalne.
Przy tym Widzew będzie mieć białe, jednolite, monochromatyczne logo na koszulkach.
Dokładnie, to też ciekawa i dobrze odebrana przez kibiców. A powiedz, jaki zatem powinien być taki dobry, idealny spot twoim zdaniem? Wiem, że ci się podobał ten Superbet, ale taki idealny, jakbyś mogła zrobić dla kogoś spot, to co by to było?
Nie wiem, nie mam pomysłu na to, bo zależy, wiesz, nie wiem, jakie są cele marki, ale na pewno ja zdecydowanie bardziej wolę te spoty, które są informacją o sponsorowaniu, niż nakłanianiem bezpośrednio do grania. Jakby to jest jakaś taka granica, która często jest przekraczana. Ja zdecydowanie wolę te spoty o informowaniu, o sponsorowaniu i no szczerze mówiąc, to ja od zawsze byłam fanką spotów, które miało Tipico w Niemczech, które robiło spoty z Bayernem, które bardziej się odnosiły do sportu i pokazywały sponsora, niż pokazywały bardzo ciężką bukmacherkę, co w Polsce szczególnie się z uwagi na to, że szczególnie w internecie i szczególnie na Twitterze jest tego bardzo dużo, jest bardzo cienka granica między grą, rozrywką, mówieniem o uzależnieniu i też te granice są często gdzieś w jakiś sposób przekraczane.
Mhm.
No to ja jestem fanką właśnie tych spotów, czy ten spot z tego Bwina, który jest teraz na Mistrzostwa Europy w Niemczech, one są stricte sportowe, nawiązują do tego, co się dzieje, a nie mówią: hej, przyjdź, zagraj, mamy bonus taki, taki i taki. Szczególnie w telewizji, gdzie nie panujemy nad grupą docelową, bo w internecie no, mówimy już o tak zaawansowanym geotargetowaniu, że te produktowe kampanie jakby trafią w odpowiednie miejsce.
Ale w telewizji zdecydowanie wolę te, które są oparte na sporcie, na sponsorowaniu, na tym, na czym zarabiają tak naprawdę bukmacherzy, ale nie pokazują graj bez podatku o 18:00.
Mhm, okej, rozumiem. To też jakby chyba zależy od tego, że te największe firmy sobie mogą pozwolić na takie właśnie spoty, o których teraz mówiłaś.
No ale one też najwięcej wykupują mediów.
Mhm, tak. Dobra, już na koniec, zostając przy tym euro, moje ostatnie pytanie, jak ty oceniasz pod kątem właśnie sponsoringowym tego wszystkiego, co się dzieje w Niemczech, na ten moment oczywiście. Czy byłaś czymś zaskoczona szczególnie, czy ta ocena twoja jest pozytywna, czy może negatywna, może spodziewałaś się, że będzie jakby lepiej, bardziej kolorowo?
Wydaje mi się, że ta siatka, bo jeżeli mówimy o sponsoringach i o tej części marketingowej, to wydaje mi się, że przez to, że to jest bardzo dojrzały rynek, to te sponsoringi też wyglądają inaczej trochę, czyli Lidl ma też w swoich świadczeniach tą całą drużynę dziecięcą, która wyprowadza zawodników.
Mhm.
Strauss ma też dodatkowe takie miękkie rzeczy, które dotychczas w tych dużych turniejach nie były aż tak eksponowane, tak jak chociażby Ergo, które w Niemczech jest bardzo znane ze sponsorowania sportu piłki nożnej z partnerem niemieckiej reprezentacji, ale tutaj też jest bardzo widoczne na wolontariuszach, czyli jakiś obszar, który wcześniej po prostu nie był dotknięty przez sponsorów, no ale to też wynika z innych celów sponsoringowych, które na tych rynkach takich dojrzałych marki sobie stawiają, czasem ponad nawet ten aspekt wizerunkowy samych logotypów na bandach LED. Myślę, że ciekawe będzie to, co powiem, szczególnie dla osób, które pracują w marketingu. Ja dużo bardziej widziałam w Niemczech aktywację reklamy, czy wykupione w mediach reklamy, w gazetach reklamy sponsora motoryzacyjnego reprezentacji Niemiec, niż marki, która jest sponsorem turnieju chińskich elektryków.
Mhm.
No ale to jest też, bo też były takie komentarze, tak, że oni przepłacili cały niemiecki biznes, tylko pytanie jest takie, czy Niemcy, czy niemieckie firmy, jak w ich kraju jest turniej, czy ich konsumenci, czyli Niemcy, którzy kupują auta z salonu, zrezygnują ze swoich niemieckich aut na rzecz marki z Chin.
Mhm.
Więc faktycznie jest tego dużo więcej i też jest taka ciekawostka, że w jednej z gazet, to w sumie mnie też zaskoczyło, w jednej z gazet stricte sportowych w ramach reklamy był voucher do bookmachera przyklejony na 5 euro z kodem do wykorzystania.
O, to bardzo ciekawe, to bardzo ciekawe. Pierwszy raz w ogóle słyszę o czymś takim, żeby ktoś coś takiego zrobił. No w Polsce to raczej by nie przeszło, wiadomo, ale ciekawe. I to, jak rozumiem, jeden z tych bukmacherów, o których tutaj rozmawialiśmy dzisiaj?
Żaden z tych.
A, jeszcze inny. No dobra.
Tak. Też, ale też no,
Ale to oferta jakby była do nowych graczy, czy tak po prostu?
wczoraj akurat. Ja, wiesz co, mam tą gazetę przywiezioną, ale przywiozłam sobie 7 różnych, więc jeszcze nie doszłam do...
Okej, no to ciekawe.
Ale spodziewałam się, że do nowych, no bo jednak
Tak. No tak.
masowość wydań papierniczych w Niemczech wnioskuję, że do nowych. No to jest też coś, co na pewno zwróciło moją uwagę, plus bardzo dużo marek, które nie są zaangażowane w ten turniej, ale na przykład MMS-y mają dedykowaną kampanię MMS-ów w kolorach flagi niemieckiej.
Fajnie.
Mamy później kinderki, które mają dedykowane opakowania szokobonsów tylko z piłkami i z kinderkiem, który jest piłką.
Mhm.
Wiadomo, że no jest kampania Snickersa, między innymi z Luką Modricem, która też jest bardzo eksponowana w Niemczech. I na pewno bardzo dużo marek, dużo więcej marek kontekstowo, nawet bez wykorzystywania brand ambasadorów, zdecydowało się na komunikowanie przez to euro, ale wydaje mi się, że taką największy win w czasie tego turnieju, jak jechałam na mecz w Kolonii z tatą, spotkałam ludzi, którzy mieli koszulki reprezentacji Niemiec z logotypem Check 24. Za żadne skarby w ogóle nie kojarzyłam ani żeby reprezentacja Niemiec miała jakieś logo na koszulkach na froncie.
Mhm.
I właśnie w tej kampanii jest też Łukasz Podolski. W kampanii telewizyjnej okazało się, że to jest taka porównywarka jak Rankomat czy Mubi, która ma nie tylko ubezpieczenia, ale też porównasz sobie ceny bookingu, gazu, telefonów, telewizji, mieszkań, wszystkiego.
Mhm.
Bardzo zaawansowana porównywarka, stąd check 24 po angielsku. I oni wprowadzili kampanię, gdzie zrobili grę na typowanie całego turnieju, taką fantasy drabinkę. My bardzo często nazywamy to betting game, bo bardzo często w Niemczech bukmacherzy to wdrażają w klubach, które sponsorują.
Mhm.
I na dziś jest aktywnych około 5,7 miliona graczy, którzy się zarejestrowało przed samym euro, żeby dostać koszulki w jakimś tam określonym czasie, kiedy to się zadziało, plus mają cały czas grywalizację i każdy tam wygrany dostaje, może dostać voucher do T-Mobile na 10 euro, jakąś zniżkę na coś.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa kampania. Nie będąc sponsorem, wykorzystując do komunikacji mediów brand ambasadora, którym jest Lukas Podolski, do zyskania gigantycznej bazy danych.
Mhm, no, kosmiczne liczby, 5,7 miliona.
Ale pamiętajmy, ile tam jest mieszkańców.
Masakra po prostu, ale to każdy dostał koszulkę, tak? Jakby.
Nie każdy, tylko tam była jakaś określona liczba, która w określonym czasie, no i ta koszulka jest z logotypem na froncie.
Mhm. Nie, no to aż oczy otworzyłem, widać pewnie, no w szoku jestem. To chyba największy typer w historii świata, można powiedzieć.
No tak, to się nazywa, no, porównywarka to jest po prostu, która dotyka, a i tak naprawdę widzę, szybko sobie weszłam, że to jest, no bo to się nazywa Tippspiel po niemiecku.
Mhm. Mhm.
Pierwsza nagroda to jest 240 tysięcy euro w różnych bonusach i w ogóle, więc no wiadomo, że to jest bardzo duża inwestycja, żeby wprowadzić coś takiego, no ale posiadanie bazy danych o takiej liczbie użytkowników to są szalone kwoty, szalone liczby.
Tak, no, na pewno im się zwróci, nie?
No, myślę, że każdy chciałby posiadać bazę danych ponad 5 milionów użytkowników, z którymi się możesz komunikować.
Tak, totalnie. Dobra, Monika, ja Ci dziękuję tutaj za opowiedzenie nam, jak to wygląda od tej strony marketingu i sponsoringu na tym euro i co? Życzę Ci powodzenia i wytrwałości, dużo siły, żebyś dojechała do końca tego euro.
Dzięki, dzięki bardzo. Jeszcze jedna rzecz, polecam wszystkim, jak ktoś jedzie na Eurofan Pasy. Świetna rzecz, o tym się bardzo mało mówi, o darmowej komunikacji, 48 godzin tak naprawdę, 24 przed meczem i kilkanaście godzin po meczu, gdzie możesz za darmo dojechać z każdego miasta po prostu w regionie na swój stadion. To też jest super rzecz. Deutsche Bahn robi świetną robotę w ogóle, jeśli chodzi o ten turniej, tak na koniec.
Okej, super. To jeszcze macie tutaj taki protip, jak spędzać czas na tym euro, żeby było przyjemniej i wygodniej przede wszystkim. Dzięki, Monika.
Dzięki bardzo, hej.